Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu AutoKrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek taki z luźnym tematem, dosyć nawiązującym do poprzedniego odcinka odnośnie samochodów używanych. W poprzednim odcinku była to kwestia, co wybrać, samochód osob używany czy nowy. Także tutaj, tutaj na pewno się przymknąć, kurczę, chwileczkę hałasować. Tutaj, tutaj na pewno ta kwestia jest też dosyć ciekawa, wymaga także poświęcenia trochę większej uwagi temu tematowi. W tym odcinku chciałbym opowiedzieć o przyszłości rynku samochodów używanych w Polsce głównie, bo za granicą to już się dzieje powoli. Jak będzie moim zdaniem wyglądał rynek samochodów używanych w Polsce? Jaka będzie przyszłość tego rynku? Jak, jak będą wybierać konsumenci? Czy to detaliczni, czy powiedzmy korporacje. No tutaj akurat korporacje, akurat w przypadku samochodów używanych to jest znikoma ilość firm, które, która kupuje używane auta, ale w przypadku odbiorców detalicznych, klientów, zwykłych, zwykłych osób, tutaj yy, ta kwestia jest, myślę, dosyć ciekawa. Moim zdaniem to wszystko powoli zmierza, rynek samochodów używanych się normalizuje, czyli wszystko zmierza powoli do, do kwestii takiej, jak to wygląda na zachodzie, czy w zachodnich krajach europejskich, czy w bogatszych krajach. Myślę, że w przeciągu kilku najbliższych lat znikną z rynku samochodów używanych najstarsze auta i typowe auta zużyte, czyli auta, które będą miały powyżej dziesięciu do piętnastu lat, albo będą oddawane na złom, albo będą w bardzo niskich cenach. To już się dzieje powoli, ale jeszcze nie do końca. Myślę, że jest to kwestia także badań technicznych, które muszą przechodzić stare auta.
jak także i ceny serwisowania. Tu dochodzimy do kwestii, bo rynek tak naprawdę, przyszłość rynku samochodów używanych, czy w ogóle rynek samochodów używanych w Polsce akurat w główną mierze, w głównej mierze funkcjonuje dzięki rynku usług serwisowych, czyli samych warsztatów samochodowych, które naprawiają te samochody. Na zachodzie, gdzie koszty napraw są duże i bardzo duże, nawet jakiś błahostek, powiedzmy, jeżeli ktoś ma wymienić na przykład cały układ hamulcowy, tarcze, klocki na obu osiach, zaciski hamulcowe zregenerować czy wymienić, to często taki samochód jest sprzedawany właśnie na eksport, bo koszty napraw są zdecydowanie, zdecydowanie większe niż, niż w Polsce. Tutaj ja myślę, że ten rynek powoli także w Polsce zmierza do tego, zresztą już widzimy podwyżki samych usług serwisowych w warsztatach samochodowych, nawet prywatnych. Często już się zdarza, co można przeczytać na różnych forach motoryzacyjnych, także że szczególnie warsztaty, które mają specjalizację w danej marce, prywatne, nieautoryzowane, już te ceny powoli także zmierzają w kierunku cen autoryzowanych stacji obsługi. Oczywiście to nie zdarzy się od razu, to, to będzie jakiś proces, ale ja myślę, że ten proces już się zaczął kilka, kilka lat temu odnośnie właśnie kosztów serwisowania samochodu. Co do samego rynku samochodów y, używanych, ja myślę, że tu kwestia też y, i oddzielną kwestią jest też kwestia sprowadzanych samochodów. Myślę, że rynek samochodów sprowadzonych także się przyczynił w znacznym, w znacznym stopniu, przyczyni się, jak i przyczynia się aktualnie do zmiany, powiedzmy, trendów zakupowych wśród klientów indywidualnych, bo o ile chodzi o ile firmy zazwyczaj biorą samochody nowe w leasing czy w kredyt, to tutaj klienci indywidualni w większości kupują samochody używane. Powoli się to już zmienia, coraz więcej osób e, woli wziąć czy to na kredyt, czy na leasing konsumencki, ale głównie na kredyt, czy w jakąś inną formę finansowania typu cztery raty po dwadzieścia pięć procent, kupić samochód mniejszy czy z gorszym wyposażeniem, ale y, mający gwarancję, nowy, bez przebiegu, gdzie takim samochodem powiedzmy do przebiegu sto pięćdziesiąt tysięcy praktycznie nie musimy inwestować specjalnie w koszty właśnie serwisowania. To wszystko będzie się cały czas zmieniać według mnie, dlatego że im będą większe koszty serwisowania, obsługi warsztatów, warsztaty samochodowe będą zwiększać te, powiedzmy, swoje cenniki, tym więcej osób będzie interesowało się kupnem nowego samochodu. Tutaj oprócz samego kwestii serwisowania, tak jak powiedziałem wcześniej, sam rynek samochodów yy, sprowadzanych także powoduje to, że ludzie powoli yy, zmieniają swoje nastawienie. Także często sporo osób się nacięło na samochody sprowadzane, czy były to jakieś samochody pokolizyjne, czy z przekręconymi licznikami. Tutaj oczywiście państwo już zastosowało odpowiednie procedury, powiedzmy, uszczelniając czy wprowadzając kary za, za cofanie licznika. Tak samo ten system C P I K, który i strona internetowa Historia Pojazdu, o której też nagrywałem wcześniej film. To wszystko powoduje, że o wiele łatwiej jest dzisiaj sprawdzić samochód, jego historię niż kilka, kilkanaście lat temu. Tutaj kwestia samej przyszłości, samego przyszłości rynku samochodów używanych też będzie zależeć oczywiście od zarobków. Rosnące zarobki powodują, że coraz więcej ludzi stać na więcej, także coraz więcej ludzi też yy, będzie w stanie sobie pozwolić na nowy samochód. Ciekawostką jest, ja myślę, że będzie nagrane też kilka odcinków, to co powiedziałem w poprzednim odcinku, samochód nowy czy używany. Tutaj rynek samochodów używanych w ostatnim czasie, w ostatnich tych dwóch, trzech lat ceny samochodów używanych znacznie wzrosły. To także spowodowało, że ludzie zaczęli kupować więcej nowych samochodów, zamawiać. Często jeżeli ktoś prywatnie jeździ, to kupując nowy samochód na dziesięć czy nawet piętnaście lat, jeżeli ktoś robi małe przebiegi do dziesięciu tysięcy kilometrów, to ten samochód, yy, znając jego historię, o wiele łatwiej jest przewidzieć, powiedzmy, yy, koszty serwisowania niż kupując samochód używany z przebiegiem już sto pięćdziesiąt tysięcy, gdzie czy dwieście tysięcy nawet, gdzie nie wiemy, jak ten samochód był serwisowany czy naprawiany wcześniej. Także tutaj, tutaj także rynek samochodów używanych głównie w Polsce, tak jak podsumowując, będzie zależał, będzie zależeć od kosztów serwisowania tego samochodu, czyli cen usług w warsztatach samochodowych, Samego, samych cen samochodów używanych, im większe te ceny będzie rozbieżność między powiedzmy cenami samochodów nowych. Teraz te wszystkie ceny się zbliżają powoli w kierunku cen samochodów nowych. To wszystko będzie powodować także, że ludzie będą mniej kupować samochodów używanych, a więcej nowych. No i sama kwestia zarobków y, także będzie powodować y, zwiększoną liczbę transakcji nowych samochodów, a mniejszą w używanych. No i to, co powiedziałem, czyli sama niepewność przebiegu czy historii pojazdu, także ten rynek myślę, że będzie normalizował się w kierunku zachodu, gdzie samochody używane są dużo tańsze, zużyte samochody są praktycznie z dużymi przebiegami, mają bardzo małą wartość. Cena samochodu używanego znacznie spada. No u nas w ciągu tych dwóch, trzech lat ceny samochodów używanych wzrosły i to też ja myślę, że powoduje, że coraz więcej osób rozgląda się właśnie za nowymi samochodami. Nawet jeżeli to by było na kredyt, czy w jakiejś, w jakiejś formie finansowania, to to, co powiedziałem w poprzednim odcinku, warto porównać ceny, szczególnie gdy kupujemy samochód używany dosyć młody. Ta różnica w cenie między nowym często to jest kilka tysięcy złotych. W, w następnych odcinkach z tej serii myślę, że nakręcę kilka odcinków, kilkanaście, o przedstawiając przykłady powiedzmy samochodów dwu-, trzylatków w porównaniu, za ile możemy taki samochód kupić nowy. To będzie dosyć, dosyć ciekawe porównanie. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia.